Hej, tu ladymakeup. Zapraszam Was na kolejny filmik z serii Makijaż z Mary Kay, tym razem odsłona jesienna. Co bardzo ważne, na twarzy będę miała już zaaplikowany wcześniej podkład Medium Coverage Foundation Mary Kay w kolorze dwieście Ivory. Wszelkie niedoskonałości mojej cery przykryłam korektorem Concealer Mary Kay w kolorze beige. A co to też bardzo istotne, twarz rozświetliłam takim magicznym, magicznym długopisem Mary Kay Facial Highlighting Pen. Coś takiego. Zapraszam Was do oglądania. Pierwszym cieniem, którego zaaplikuję na całą powiekę, będzie cień mineralny Mary Kay w kolorze Sweet Cream. Taki bardzo jasny kolor, matowy. Ten cień zaaplikuję na całą powiekę, w szczególności przy wewnętrznym kąciku oka oraz pod łukiem brwiowym. Warto również odrobinę dodać wzdłuż dolnej powieki. Drugim jasnym cieniem będzie cień w kolorze Crystalline. Również bardzo jasny cień. Tym razem jednak jest to cień perłowy. Przy pomocy tego samego pędzelka szerszego aplikujemy ten cień w szczególności w wewnętrznym kąciku oka i pod łukiem brwiowym. Czyli za jednym zamachem przeciągamy i nakładamy ten cień wewnątrz, wewnętrznym kąciku i pod łukiem. Kolejnym cieniem będzie już cień ciemniejszy. Bardzo ładnie się nazywa Chocolate Kiss, czekoladowy pocałunek. Jak sama nazwa wskazuje, taki bardzo ładny czekoladowy kolor. I ten cień nałożę na całej ruchomej powiece od wewnątrz, tuż przy samym wewnętrznym kąciku oka, a także od zewnętrznej strony, na kształt właśnie ruchomej powieki. Staramy dojechać się jak najbliżej linii rzęs.
Dla wzmocnienia tego czekoladowego efektu użyję innego cieniu, od, cienia w kolorze brązowym. Sina, Sina, Cinnabar się nazywa kolor. Brąz, tym razem matowy odcień. <clears throat> I ten cień nałożę od zewnętrznego kącika oka dla przyciemnienia troszeczkę tego wcześniejszego cienia. Czyli w zasadzie tylko tak od zewnętrznej części powieki. Teraz nietypowo, ponieważ przystępujemy do podkreślenia dolnej powieki. Na dolnej powiece nałożę cień w kolorze Golden Olive. Piękny oliwkowy kolor z taką poświatą lekkiego złota. I ten cień oliwkowy nałożę wzdłuż całej dolnej powieki. <clears throat> Ja jeszcze odrobinę dojeżdżam do, wewnę- do wewnętrznego kącika oka, czyli aplikuję ten cień na całej powiece, be-, dolnej powiece bez wyjątków. Wyjeżdżam tym cieniem w kierunku skroni i zaznaczam sobie kontury, tak jak tu widzicie, do no, zaaplikowania tego cienia na górnej powiece. Czyli równo z linią dolnej powieki rysuję kreskę tym cieniem. Po narysowaniu kreski, yy, tutaj kontynuując podkreślanie dolnej powieki, przystępujemy do aplikacji tego oliwkowego cienia na górnej powiece. Takim węższym pędzelkiem rysujemy, rysujemy taki półokrąg. W takim w celu, mm, tym przy pomocy tego pędzelka aplikujemy ten cień wzdłuż całej górnej powieki, tak na półokrągło, dojeżdżając aż do wewnętrznego kącika oka. Czyli obrysowujemy tak jakby powyżej konturów tego brązowego cienia.
Drugim cieniem w odcieniu zieleni będzie cień mineralny o nazwie Lemongrass. Taki pistacjowy kolor, którego zaaplikuję tuż pod łukiem brwiowym, a powyżej cienia oliwkowego na górnej powiece. Wybrałam celowo taki kolor, aby idealnie pasował do cienia oliwkowego. Troszkę może nam się zatrzeć nasz kontur cieniem, wykonany cieniem oliwkowym, ale oczywiście możemy to poprawić. Jasny pistacjowy cień aplikuję również we wewnętrznym kąciku oka, czyli obrysowuję ponownie na kształt oka tym cieniem. I aplikuję ten cień również w wewnętrznym kąciku oka, a także w kąciku, ale tutaj od strony dolnej powieki. Dla rozświetlenia łuku brwiowego ponownie sięgam po cień jasny w kolorze Crystalline, jasny cień perłowy. Jego zaaplikuję już tylko bezpośrednio pod łukiem brwiowym oraz od strony wewnętrznej. Cieniem oliwkowym, tak jak już wspomniałam, poprawiam kontury wcześniej zaznaczone, ponieważ troszeczkę, troszeczkę mi tutaj zbladły i przykryły się innym cieniem. Czyli odrobina tego cienia oliwkowego ponownie. W szczególności tutaj przy naj, najwyższym punkcie, że tak się wyrażę. Myślę, że tak, tak będzie wystarczająco. Oczyszczam lekko twarz z wszelkich prószków. Najlepiej zwykłym wacikiem. I teraz obrysuję oko brązową konturówką. Konturówka w zasadzie eyeliner Deep Brown nazywa się. Mary Kay, czyli wysuwana konturówka. W pierwszej kolejności podkreślam dolną powiekę, rysuję kreskę w linii wodnej. Dla ułatwienia naciągam sobie trochę skroń.
A teraz rysuję kreskę na górnej powiece, czyli ponownie naciągam skroń, rysuję kreskę począwszy od zewnętrznej części i metodą takich krótkich kresek rysuję jedną płynną linię. Jeśli chodzi o usta, usta wklepuję bardzo delikatnie pomadkę, która nazywa się, kolor nazywa się Tanned. Taki jasny beżowy kolor. Czyli dla uzyskania takiego naturalnego efektu tylko delikatnie obrysowuję usta tą pomadką. Na środek dla nadania błysku aplikuję błyszczyk Mary Kay w kolorze Gold Rush. Taki złotawy, lekki kolor, który idealnie nadaje się do tego typu makijażu. Ten błyszczyk aplikuję dosłownie na środku ust, dolnej, dolnej wargi oraz troszeczkę do góry. Pozostaje nam tylko wytuszowanie rzęs. Wytuszowałam rzęsy, zrobiłam to tuszem Mary Kay Ultimate Mascara. Tak prezentuje się makijaż po wykończeniu. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Pozdrawiam serdecznie.